Od dzisiaj na bielskich drogach będzie można zobaczyć nowe radiowozy. Zakup samochodów był możliwy dzięki funduszom pochodzącym z budżetu policji oraz dzięki finansowemu wsparciu prezydenta Bielska-Białej, starosty bielskiego i burmistrzów Szczyrku i Wilamowic. Cztery nowe radiowozy, w tym trzy Ople i Kia, trafią do Komendy Miejskiej, Drogówki oraz komisariatów w Szczyrku i Kobiernicach.
Jakie zadanie czeka te samochody?
No, główne zadanie nasze i przed pojazdami to takie, aby dbać o bezpieczeństwo obywateli, osób mieszkających na Podbeskidziu, jak i przebywających, ponieważ jesteśmy terenem atrakcyjnym turystycznie. Oprócz oczywiście łapania piratów drogowych, kładziemy duży nacisk na działalność prewencyjną, czyli tą zapobiegawczą, aby tych przestępstw było jak najmniej, aby one nie miały miejsca. To jest przede wszystkim klucz do sukcesu, aby zapobiegać. Prościej jest zapobiegać niż później zwalczać i wykrywać te przestępstwa.
Te samochody są jakoś specjalnie wyposażone?
Każdy z tych pojazdów jest specjalnie wyposażony pod realizację naszych zadań. O szczegółach trudno mówić przed kamerą w tym zakresie.
Nowe samochody dostali także strażacy z Komendy Miejskiej. Samochód Iveco Daily zakupiony ze środków Komendy Wojewódzkiej Państwowej Straży Pożarnej w Katowicach będzie pełnił służbę na posterunku w Czechowicach-Dziedzicach. Oprócz standardowego sprzętu ratowniczo-gaśniczego samochód wyposażony jest także w sprzęt ratownictwa technicznego oraz sprzęt ratownictwa medycznego. Również jednostka ratowniczo-gaśnicza nr 2 otrzymała samochód specjalny ratownictwa technicznego pozyskany ze środków Komendy Wojewódzkiej Państwowej Straży Pożarnej w Katowicach, Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach i Urzędu Miejskiego w Bielsku-Białej.
Są to samochody, które doposażą jednostkę ratowniczo-gaśniczą nr 2 w Wapienicy. Jeden z tych samochodów trafi bezpośrednio do garażu JRG nr 2 jako zamiana samochodu, który do tej pory już się wysłużył. Był to samochód Ford. Ten samochód, który będzie stanowił wyposażenie JRG nr 2 w Wapienicy, będzie to samochód typowo techniczny, czyli będzie jeździł do zdarzeń, na przykład wypadków drogowych, do innych zdarzeń technicznych. Na nim znajduje się tylko i wyłącznie sprzęt ratownictwa technicznego, nie ma na nim ani autopompy, ani zbiornika wodnego. Natomiast ten drugi samochód jest to typowy samochód gaśniczy, niemniej jednak ma troszkę mniej wody. Zbiornik wody 750 litrów nie jest to dużo, niemniej jednak przy wysokim ciśnieniu pompy, która na nim jest, ta woda wystarcza na dość dużo.
Uroczyste przekazanie nowych radiowozów oraz strażackich wozów odbyło się w siedzibie Państwowej Straży Pożarnej w Bielsku-Białej przy ulicy Leszczyńskiej.